W dzisiejszym filmie zaczynamy nową serię Minecraft 1.20. Tak jak w poprzednich odcinkach mówiłem, robię to. Uczymy się nowych rzeczy, które dodali do Minecraft, bo tak w zasadzie nie wiem totalnie, co jest nowego. W sensie wiem tylko plus minus, co dodali, ale nie wiem, do czego to służy, za co odpowiada, co można z tego robić i tak dalej, i tak dalej. Na samym starcie pragnę was poinformować o tym, że to wy decydujecie, co będzie w następnym odcinku. Najbardziej lajkowany komentarz spod tego odcinka będzie oznaczał to, co robię w następnym, więc piszcie komentarze, dawajcie fajne pomysły i wtedy wyświetlicie się w filmie. A jeżeli widzicie, że ktoś napisał fajny pomysł, to zlajkujcie kom, będzie CC. Więc jesteśmy na świecie, na którym zaczniemy naszą rozgrywkę i na samym starcie, no wypadałoby tutaj zdobyć sobie troszeczkę drewna, żeby zrobić te podstawowe przedmioty. Plan jest taki, żeby dzisiaj pochodzić trochę po świecie i znaleźć odpowiednie miejsce na bazę. I no zobaczymy, czy będziemy w następnym odcinku budować tą bazę. Znaczy, bazę zbudujemy, ale czy to będzie domek, czy to będzie jakaś, wiecie, baza właśnie w górze, bo to wy decydujecie, co zrobię next time, nie? Więc jakby pamiętajcie o tym. A, no i właśnie, ej, bo to zaczęliśmy tutaj rozgrywkę, fajnie, Minecrafcik jest grany, człowieniu, wszystko jest C, ale nie powiedziałem wam najważniejszego, czyli fakt zostawienia łapki w górę pod tym materiałem. Zrób to teraz, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, bo łapki w górę motywują mnie do następnych odcinków, więc jeżeli będzie ich naprawdę dużo, to być może odpalimy live z tej serii albo więcej odcinków. Wszystko zależy od was, więc mordeczko, moja droga, zostaw łapkę w górę. Teraz! Dobra, nie będę już żebrał, bo ile można żebrać, człowieku, łapki w górę. Jak będziesz chciał zostawić, to zostawisz, nie? Prosta sprawa. Dobra, mamy kilof i teraz wypadałoby znaleźć... O, mamy łyby, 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 ale nie, to była łybki. Łybki to nam nie są potrzebne, bo ja, człowieku, nie lubię ryb, nie? Jedzenie ryb powinno być zabronione. Wiecie dlaczego? Bo ryby są niedobre. Znaczy dla mnie przynajmniej, tak osobiście, ja nie lubię ryb, nie wiem jak wy. Moja postać w Minecraft nie będzie jadła ryb, chyba. Chyba że będę już tak, wiecie, naprawdę turbo głodny i nie będę miał wyjścia i jakby tryb survival wejdzie za mocno, no i będę musiał jeść te ryby, wiecie, o co chodzi, bo to jest przetrwanie w końcu. Dobra, mamy tu kuraki i w sumie, dobra, wykopmy sobie tutaj kobla, o, elegancko. Zróbmy sobie elegancko sikiereczkę i za pomocą tej sikierki będziemy właśnie je sobie rozwalać. Dobra, tutaj hops, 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 robimy ta... No kurde! Dobra, mam sikierę i widzicie? Tym aspektem uprzedziłem wszystkie komentarze, czyli ej, czemu ty robisz miecz? Przecież sikiera jest lepsza w Minecraft. Widzicie? Tak, to jest 1000 IQ. MWK się zmienia i czyta komentarze, więc piszcie komentarze, bo komentarze są bardzo ważne w tej serii. O, nie gada! Już znaleźliśmy... Yo! To są te nowe drzewa, które dodali w Minecraft 1.20. Ej, dobra, kozacko, kozacko, to mi się naprawdę podoba. Tutaj mamy cave'a, czekajcie, wezmę sobie tylko ten crafting table, który tu zostawiłem. Dobra, więc lećmy sprawdzić, jak wygląda nowy biom. Ja w ogóle nie wiem, jak on się nazywa, tak do końca. Nie przygotowywałem się totalnie do tej serii, żeby sobie nic nie spoilerować, więc możecie dać znać właśnie, jak ten biom się na przykład nazywa, ale z tego co wiem, to są drzewa wiśniowe, bo one są różowe, tak?
Sherry Log, dobra, okej. Mamy tutaj, o kurde, różowe deski w Minecraft, nie? Ej, to jest naprawdę turbo mocne, nie? Dla dziewczyn wydaje mi się, że to jest już ulubiony bloczek, nie? Poważnie, tak samo jak te liście. Ej, będziemy musieli zbudować różowy dom. <laughs> Co jest? Bez kitu. I nawet wiem, kogo bym mógł zaprosić do różowego domku. Jeżeli domyślacie się kogo, to dajcie znać. <laughs> Ale może to zrobimy w następnym odcinku, wszystko zależy od was. Mega ładnie to wygląda, w ogóle patrzcie, tutaj takie partiklesy lecą. Ej, mega spoko, a te kwiatki można zbierać? O lol. Ej, a czy z nich można... O lol, ej, chyba nie było kwiatków, z których było można robić różowy barwnik od razu, nie? Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien, bo wiecie, jakby wcale nie gram w tą grę 10 lat i powinienem ją znać lepiej niż cokolwiek innego. Nie, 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 to tak nie jest. Ej, w ogóle tutaj mamy, patrzcie, lodową górę. Ej, yo, co tutaj się dzieje? Co to za biom powalony? Patrzcie, o! Koza, człowieniu! Mega sztos! No dobra, mamy ten różowy biomik i naprawdę mega spoko, ale czy ja chcę mieszkać na różowym biomie? No nie za bardzo chyba. Chyba nie za bardzo, bo ten różowy biom wygląda naprawdę kozacko, ale nie na tyle, żeby mi się to podobało, aczkolwiek możemy mieszkać gdzieś niedaleko. Chociaż teraz to ja najchętniej bym znalazł jakiegoś cave'a. O, i jak na życzenie, jak na zawołanie, nie jak na życzenie. Mamy tutaj cave'a, więc wykopmy sobie teraz cobblestone'a, żeby zrobić sobie kill-off. Czy ja zrobię sobie kill-off? Tak, zrobimy sobie kill-off. O, i wykopmy sobie węgiel, bo ten węgiel, no, na pewno nam się przyda. W ogóle nie zauważyłem nigdzie żadnej owcy, co jest nieco małym przypiksem, ponieważ nie będziemy mieli na łóżko, a łóżko by się nam mega przydało. Dobra, zróbmy sobie teraz tutaj pochodnie, skoro idziemy. Ja mam Optifine'a wgranego w ogóle, żeby było tak, wiecie, clean. Okej, tam mamy zombiaka, to może tam nie idźmy. O, i mamy od razu żelazo, nie no, świetnie. Jakby wiadomo, no trzeba zrobić podstawowe rzeczy, nie? Myślę, że zdobywanie jakichś przedmiotów typu diamenty i tak dalej, i tak dalej, będziemy robić na streamach, ale musicie dać znać, czy chcielibyście takie streamy. Ja jestem w stanie teraz robić dla was takie live'y, bo są wakacje i macie dużo czasu, więc moglibyśmy robić tak. Ej, co jest? Pa! Mamy X-raya! Ej, może znajdziemy szybciej diamenty niż ja myślę. Patrzcie. O nie, nie zdążyłem. No więc Minecraft 1.20, jak widzicie, ma pewne błędy. I dosyć to są takie poważne błędy, bym powiedział. O kurde. Spadaj, gościu, zostaw je, zostaw je, zostaw je, zostaw je, zostaw je, zostaw je. Dobra. Ej, tego węgla mamy mega dużo, aż tyle nam nie jest go potrzeba. Żelaza by nam się przydało nieco więcej. Ojojoj, ojojoj, dobra, ojojoj, dobra, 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 dobra. Trzeba się wycofać, trzeba się wycofać. Fajnie by było, jakby jeden wysadził drugiego. O, dobra, elegancko, udało się to zrobić. I teraz możemy wejść na górę, żeby sprawdzić, czy coś tutaj będzie. Czy coś tu będzie. Tak, mamy żelazo, dobra, zarąbiście. O nie, ale tam mamy gagatków, którzy już chyba do mnie idą. Patrzę w prawy górny róg, ale nie widzę, żeby szli, więc zarąbiście. Dobra, wykopmy sobie więcej żelaza. O, ej, oni są chyba tam zblokowani, wiecie? Dobra, ile tego żelaza mamy? 11, dobra, mega spoko. Okej, mógłbym zejść niżej. Ej, patrzcie, ty, będzie płyta. O, Chciałem powiedzieć, że będzie płyta, ale nie będzie płyty, bo Creeper wyświadczył mi przysługę i pokonał wszystkich. Dobra, ja myślę, że jak na razie możemy sobie stąd wyjść, bo na narzędzia z żelaza już mamy, więc to w zupełności nam wystarczy. I musimy iść w świat, aby znaleźć jakąś fajną miejscówkę, gdzie byśmy mogli się osiedlić. Dobra, wykorzystajmy różowe deseczki tutaj, rozumiesz? O, proszę bardzo. No i wyszedłem z tego cave'a, nadal jest jasno, więc to jest plusik. Fajnie by było znaleźć jakąś owcę, no bo owca <laughs> jest mi naprawdę mega potrzebna. Bo ej, bo się ściemnia se... O, ale bym spadł, ty, jakbym tam spadł, to bym tego nie przeżył na pewno, nie? To jest pewniak. Dobra, czekajcie. O, okej, okej. Ej, no nie gadaj, że tu nie będzie nigdzie owcy, przecież to jest niemożliwe. Ej, w ogóle jaki górzysty teren nam się tutaj wygenerował, nie? Zarąbiste. Ej, dobra, żeby przetrwać noc, ja mam pewien plan, bo musimy wybudować jakąś bazę. Tego nie ominiemy, bo gdzieś musimy się schronić i w tym czasie znajdziemy sobie wełnę. Ej, w sumie przez chwilę myślałem, że mam 3 różowe wełny, a to są 3 różowe deski, mocno jakoś. Proponuję, że na dzisiaj ukryjemy się w różowym domku. Tak, dobrze usłyszeliście. Pozbieramy dużo różowego drewna i zamieszkamy w różowym domeczku. I w tym domeczku może ktoś zamieszka. Jak dobrze wiecie, pewna osoba lubi bardzo różowy kolor oraz małe, ciasne miejsca. Więcej wam <laughs> nie powiem. Ale tak czy siak, zbudujemy takie miejsce i być może wskrzesimy ją na tym świecie. Oh my god, było to naprawdę super, ale dobra, nieważne. Budujemy domek może sobie... Aha, bo ja nie mogę na tym stawiać. Ej, nie można tak stawiać. No dobra, okej, tak czy siak, zbudujemy sobie ten domek. To jest legendarny domek tej serii, nie? Ej, tutaj byśmy mogli zrobić spawn, wiecie o co chodzi? To by było zarąbiste, nie? Jakby tutaj był spawn. Okej, teraz tutaj tak. Ej, w sumie to możemy zbudować taki 3 na 3 i będzie superowo. Taki malutki, taki villagerowy, różowy domek. Wiecie o co chodzi? To by było świetne. Więc tutaj sobie zrobimy tak. O, proszę bardzo. Czekajcie, czy ja mam crafting? Mam. Od razu wstawimy tutaj crafting. Zrobimy sobie drzwi, żebyśmy... O nie, różowe drzwi! Czy wy to widzicie? To są naprawdę różowe drzwi. Nie no, rozwala mi to głowę, nie? Teraz zrobimy sobie okna z trapdorów, które też będą różowe. Oh man. <laughs> Czekajcie, o dobra, zarąbiście. Ej, wydaje mi się, chociaż nie, ja wiem jak to ustawimy. Ustawimy to o tak o, nie tak o, na odwrót, kurkę. No nie, no nie, dobra, musimy wyjść stąd, ale tu jest zombiak. Tak o to zrobimy, o, myślę, że tak będzie ładniej, ale nie jestem pewien, zostaw mnie gościu, zostaw mnie, proszę mnie tutaj, o, gościu, gościu, o, dobra. Myślę, że tak będzie ładniej, chociaż, A może jeszcze lepiej, dobra, to ulepszymy po prostu ten domek. Ten domek z czasem będziemy ulepszać, wiadomo, nie od razu Rzym zbudowano, wiecie o co biega. Dobra, robimy łopatę, zróbmy może od razu piecyk, żeby to nam się wszystko tutaj elegancko przepalało. Cyk, cyk, dobra.
I zmienimy sobie tutaj podłogę, no bo tego różu jest trochę za dużo, jest trochę przesyt. Trzeba to przełamać jakimś innym blokiem, na przykład cobblestone'em, którego mamy oczywiście za mało, bo tak jest zawsze, że zawsze musi czegoś brakować, nigdy nie może być idealnie. Dobra, o, cyk. Więc jednego bloku nam zabrakło, więc wypadałoby go zdobyć i wypadałoby też zdobyć owce, których tutaj totalnie nigdzie nie widzę. Czy na tym biomie nie występują żadne... Ej, patrzcie, ile tu jest mobów wszędzie, a nie ma żadnych, kurde, zwierząt. O co chodzi? Jest to dla mnie nowość, aczkolwiek... O kurde, strzelają. Ej, myślałem, że to owca, ale to... O nie, creeper, creeper, creeper. No, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, gościu. Ej, no nie gadaj. O, dobra, widzę... O, dobra, widzę tutaj świnię, ale świnia no nam za bardzo nie pomoże, ale i tak sobie ją tutaj zaciukajmy. Hono tu, hono tu, hono tu. O, dobra, elegancko. Halo, halo, owieczki, gdzie jesteście? Ej, czy ja widziałem tu owieczka? Tak, jest owieczka, dobra. Ej, mogłem wziąć nożyce, nie przemyślałem tego, bo teraz nie mamy pewności, że tutaj są trzy owce. Chociaż z nich różnie dropi ta wełna, więc... A, dobra, są trzy owce. Zarąbiście, udało się. Ej, kurde, co jest? Na hita wziąłem? Ej, lols. Dobra, okej, mamy na łóżko, zarąbiście. Nie będzie tak niebezpiecznie, tylko czy ja teraz znajdę domek? Raczej tak, ale w ogóle możemy się tutaj rozeznać po terenie i zobaczyć, co tutaj w ogóle jest, bo z tego co widzę, ten biom jest dosyć duży, nie? Ej, o kurde, patrzcie! I tu jest taka dolina ładna. Ała, ała, ile tutaj mobów, ile tutaj mobów, proszę mnie zostawić, proszę mnie No nie, no nie, no nie, ej, nie mów, że ja zginę w pierwszym odcinku, to przecież będzie wstyd. Minecrafter zaczynający serię survival, który ginie w pierwszym filmie, no ziomek, ziomek, przecież wszyscy będą mnie wyzywać od nobów, tak nie może być. Czekaj, gdzie ja miałem ten domek? Ej, bo tutaj jest tak różowo, że ja go serio nie widzę, nie? Ej, ty, ale by... O, jest, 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 dobrze, że się świeci, bo tak to rip, nie? Tak to by była lipa. Oj, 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 ej, dobrze, że... No, już nie mogę sprintować, właśnie o tym mówiłem. Dobra, ale dobiegniemy już do domku, więc chill, chill, mordo. Dobra, i mamy to. I teraz możemy sobie zrobić... Ej, a czy można Ja wiem, co zrobię. Różowe łóżko, pa, pa to. Różowy domek to musi być i różowe łóżko. No proszę <laughs> państwa. Zarąbiście, mamy różowe łóżko. Klasa, klasa, naprawdę, dobra, zarąbiście. Tylko nie, <laughs> nadal nie mam cobblestone'a, którego miałem zdobyć. Ale ważne, że mamy dzień, bo teraz będzie chociaż bezpiecznie, nie będą nas wkurzać moby i możemy się skupić właśnie na tym, żeby zdobyć co nieco kamienia. Tylko, a, dobra. Ej, a może sobie coś zjedzmy w ogóle, bo ja tak nie mam ani sprintu, ani nic. Zaraz to oczywiście przepalimy, tak żeby to miało ręce i nogi. O, dobra, od razu lepiej się biega, tylko czekajcie, zjedzmy sobie więcej tego. O nie, zatrułem się! Zatrucie pokarmowe, niedobrze, mordo. Niedobrze, o, ale mamy kurczaczka, więc możesz tutaj, o. Chodź do nas, o, do pancia, pięknie, pięknie. I mamy kobla, i mamy kolejny cave, więc to jest też spoko akurat. Ale do cave'a w dzisiejszym odcinku już się nie będziemy zagłębiać. Tak jak mówiłem wam wcześniej, będziemy takie rzeczy robić na streamach, docelowo. Jeżeli rzeczywiście na tych streamach będziecie, jeżeli w ogóle będziecie chcieli takie streamy oglądać, bo wiecie, jakby jest możliwość, że no kurczę, nie wiadomo, nie? Wiesz, o co chodzi. Dobra, ważne, że mamy kobla i dokończymy podłogę w tym domku. I teraz fajnie by było się skupić na zrobieniu dachu.
Tylko teraz pytanie, bo ten domek jest taki jednokolorowy, a jakbyśmy zrobili... Wiem, co zrobimy. Damy te deseczki na rogach, żeby było trochę ciemniej, wiecie o co chodzi? Albo dach z tego zrobimy, ty! To też nie jest głupie. Bez kitu. I myślę, że będzie ładnie wyglądać. I myślę też, żeby te trapdory zamienić w sumie na piaseczek. Nie na piaseczek, tylko kurde na szkło. W sensie, wiecie, na szyby. A te trapdory powędrują tak na boki tutaj, nie? O, wiesz o co chodzi, że będzie tak ładnie, mi się wydaje. Tutaj damy te drewno i zobaczymy, jak to będzie wyglądać od frontu. Tylko oczywiście zrobimy sobie lepszą sikierę. O, w sumie mamy żelazo, więc zróbmy sobie od razu żelazną. A! Ale się szarpnąłem, człowieku, na bogatości, wiesz o co chodzi. Dobra, tutaj dajemy sobie tak i jak to wygląda? No imo chyba będzie lepiej tak wyglądać, nie? I wtedy możemy zrobić też różowy dach normalnie z, wiecie, schodków z drewna i to odda. Tak, takie mam przeczucie, ale to oczywiście wy w komentarzach musicie napisać, nie? Czy odda, czy nie. Oczywiście to nie jest nasz docelowy domek, to jest tylko baza tymczasowa, taka wylotówka tak zwana, wiesz. My tu będziemy wracać co jakiś czas. Być może ktoś tu zamieszka, bo tak jak powiedziałem wcześniej, jest taka możliwość, lecz nie wiadomo, nie wiadomo. Dobra, dajemy sobie tutaj tak i mamy zrobione filary naszego domku. Teraz by wypadało zrobić ten daszek, nie? I ten daszek będziemy robić właśnie z tych bloczków, tylko czekajcie, właśnie najgorzej jest z tym, że nie wiadomo jakie są nowe bloczki tak naprawdę. A, są jeszcze slaby, no. Ale możemy też wykorzystać liście jako ogrodzenie, ale myślę, że to zrobimy z czasem, bo no, jakby miał już zbudować dzisiaj ten cały, wiecie, domek, to nie zabrakłoby nam, kurde, czasu, nie? Więc to trzeba, wiecie, umiarkowanie, na spokojnie, skończymy to, nie? Ej, o, dobra, to będzie, ej, to będzie naprawdę dobrze wyglądać. Dobra, jak widzicie, robimy sobie tutaj jeszcze więcej, o, proszę bardzo, schodków, bo ściąłem sobie dwa drzewka. Nie wiem, jak te liście będą się rozwalać, bo zauważyłem, że one chyba nie znikają. I w ogóle, ej, jak wygląda sadzonka tego drzewa, ty? To jest też ciekawe, czy ta sadzonka drzewa będzie różowa? O, patrzcie! Ej, ale to ładnie wygląda. Czekajcie, bo tam jest creeper. Ej, sadzonka wygląda naprawdę prześlicznie. Naprawdę ładnie. Ej, jakbyśmy mieli doniczkę, do doniczki dać takiego kwiatka, pa! Ej, naprawdę to odda, jako taka, wiecie, dekoracja, nie? Zarąbiście, ej, zarąbiście. Dobra, więc robimy sobie tutaj daszek. Na szczęście jest to malutki daszek, więc nie jest on w ogóle problematyczny. I w zasadzie, no tak, no bo człowieku, popatrz na ten domek, to jest chatka, a nie dom, wiesz co chodzi. Nigdy nie sądziłem, że zbuduję tak, wiecie, bez modyfikacji różowy dom w Minecraft. Poważnie, nie? To wygląda naprawdę mocno jakoś. Tutaj jeszcze damy sobie ta, ej nie, no ten domek to będzie mistrzostwo, mówię wam. Zróbmy sobie tylko tu, kurde, te kwiatki trochę denerwują. O, dobra, wejdźmy sobie tutaj na górę, zamknijmy to elegancko. Teraz możemy sobie dać jeszcze to tutaj, tak, tak, tak. Aha, zabraknie nam znowu tego. Dobra, damy radę, damy radę. Bo mamy naprawdę dużo tych desek, więc tutaj siup. O, zarąbiście. Ej, nie mogę z tego naprawdę, jak patrzę na tą chatę. Co ja w ogóle robię, pato?
Ej, to jest za mocne, nie? Ja coraz bardziej mam chęć zamieszkać w tym domku, ale nie, nie, nie. Pamiętajcie, że to wy decydujecie, co będzie w następnym odcinku, więc jeżeli jesteście w tej minucie i jeszcze nie napisałeś, mordo, w komentarzu, co mam zrobić w następnym filmie, to koniecznie musisz to zrobić i napisać, bo ja nie wiem, a chcę się dowiedzieć. Ej, jakbyśmy dupnęli takie okna? Ej, O mordy, ale teraz to ja mam pomysł, nie? Teraz to ja mam pomysł, taki fest. Ej, czy tak będzie spoko? Ej, tak to wygląda nawet fajnie. Ej, yo! Jakie tutaj wchodzą, widzisz, tipy budownicze, nie? Ej, srogo, srogo. Naprawdę kawał dobrej chaty zbudowałem, patrzcie się, tej. Dobra, pyk, a <laughs> nie tak. Ale czy to dobrze wygląda? Bo <laughs> tak mieszane mam uczucia, nie? I on chyba będzie git, jak damy tutaj szkło. I tutaj też. Nie no, dobrze będzie to wyglądać. W sumie moglibyśmy to połączyć z tym, tylko nie wiem, czy to... <laughs> Nie tak. Dobra, na razie to tak zostawimy, nie? Przypalmy sobie jedzenie, bo nie mamy żadnego jedzenia. A no właśnie, szybciej się najemy w ten sposób. I może znajdźmy jakiś piasek i zrobimy szyby. A, czekajcie, bo to jest niedokończone. Chłopie, co to za picie na budowie, że tu takie rzeczy? To tak nie można, trzeba dokończyć projekt. <laughs> Chata skończona, mamy tu chickena, musimy go sobie zjeść elegancko, żebyśmy mogli biec, wiecie co biega? O, pyk. I biegniemy po piasek. Ej, nie no, kurde. Różowa chata, rozumiesz? Ej, ale ładnie wygląda, naprawdę. W sensie, wiecie, jakby to zbudowałem najbardziej podstawowy domek, jaki można w Minecraft, ale przez to, że on jest z tych nowych bloków, wygląda świetnie, przynajmniej dla mnie. O, jeszcze żeby tego było mało, ej, jakbyśmy znaleźli marchewki i byśmy tam świnie zaciągnęli, to już w ogóle, chłopie. To odda jak nie wiem, nie? O, dobra, jest piasek. Ile my potrzebujemy piasku? Na szyby to trochę będziemy potrzebować. Skopiemy sobie ten piasek. O nie, pod wodą to będzie 10 lat trwało. Musimy znaleźć na lądzie, będzie lepiej. O, pyk. Dobra, elegancko. Bierzemy sobie ten piaseczek. Myślę, że tyle w zupełności wystarczy i możemy wracać na górę, nie? Zaczęło się ściemniać i ja idealnie doszedłem do naszej chaty. Pa, jeszcze mnie gonił tutaj. O nie, on tu wejdzie? Spadaj, spadaj! Co to za niezapowiedziany gość? Chata jest jeszcze nieukończona, proszę tutaj pukać jak już i przyjść z zaproszeniem, a mi się tutaj wbijać, człowieku, co to było za podłe zachowanie? Takich rzeczy to się nie szanuje. Czekajcie, bo ja miałem... A, piaseczek, dobra. Ej, ty, to właśnie, musimy sobie... O kurde, ej, nigdy, naprawdę nigdy, widzowie, nie miałem tyle różowego barwniku, nie? Porąbane, powaga. Dobra, więc teraz czekamy sobie na szkło. W tym czasie pójdźmy sobie spać w naszym różowym domku. Okej, mamy dzionek. Dzionek, Dzionix, człowieku, wiesz jak jest, nie? Ej, ale teraz pytanie, my musimy robić chyba pierw kolorowe szyby. Czekajcie, Widzisz? Tak to się robi. MWK bawi i tuczy, yo. <laughs> A spójrzmy na to, jak to wygląda z zewnątrz. Czy coś tutaj byśmy dodali? Ja myślę, że na pewno byśmy dodali jakieś trapdory. Nie!
Widzowie, zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę, dobra? Napiszcie w komentarzu, co mam zrobić w następnym odcinku. Patrzcie, zbudowałem taki śliczny domek, taki śliczny, amerykański, różowy, nowy. Pachniało świeżo nowymi meblami. A tu przyszedł, wysadził i znikł. No ja nie wierzę, naprawdę. Cały odcinek poszedł się walić. Bez kitu. Cały. Dobrze, że szyb mi nie powybijał, nie? Ja nie mogę. Ej, mój entuzjazm do budowy tego domku spadł do poziomu zerowego. Autentycznie, nie? Bo on już był gotowy <laughs> prawie, ale na szczęście też nie jest on jakiś skomplikowany <laughs> i nie ma tutaj dużo do naprawiania, więc sobie to naprawimy. Ale tak czy siak, jaki failik się wkradł, nie? To tak nie miało być. Dobra, mamy to. Tutaj też mamy to. I drzwi też <laughs> mamy, okej. Dom naprawiony. A nie, jeszcze tutaj parę schodków. Okej, dobra, git, naprawione. Teraz możemy spróbować tutaj poświrować z tymi trapdorami, bo ja nie wiem, czy to nie będzie tak ładnie wyglądać. Patrzcie się, o tak o. Trochę bym powiedział kontrowersyjnie, więc na razie może sobie to zdejmiemy. Ej, bo mamy tutaj gościa, który... Ej, on wbije do chaty? Nie, nie, nie wbije do chaty na szczęście. No nie, ej, ja mam 3 serca. Gościu, obyś ty się tu nie tepnął. Dobrze, że ten domek jest tak mały, że się nie może przeteleportować do środka. O, mamy grass blocka. Od dzisiaj ten grass block to jest święty grass block. Musimy czcić grass blocka. O, wielki grass blocku. Jesteś wielki. <laughs> Ale głupie. Dobra, robimy różowe szyby. Pyk, pyk, 8. O, ja myślę, że tyle wystarczy. Ej, tyle na pewno wystarczy, pa. I różowe szyby. Yo, yo, pa. Pa to, jaka chata różowa będzie, tylko czekaj, jeszcze łopata. Nasz święty grass block musi tutaj, wiecie, o, cyk. Ej, nie no, nie no. Ta chata wygrywa wszystko, autentycznie, nie? O, tutaj możemy dać te trapdory, dobra, zaraz je damy. Bardzo mocno, bardzo mocno. Rozwalimy jeszcze tylko te trapdory tutaj i poprzekładamy je koło okien, żeby było tak, wiecie, tak, kurde, ślicznie i sykalafone. Ej, a w sumie tutaj jakbyśmy, ej, a jakbyśmy tutaj w ogóle zrobili tak o... Nie, to nie będzie dobrze wyglądać. Dobra, niech to na razie tak będzie, nie? Tutaj damy sobie hops, hops, hops. Tutaj hops, hops. I nasz różowy domek jest ukończony. Tak przynajmniej podstawowo. Ale w sumie to taki podstawowy domek. Przez jakiś czas będziemy w nim żyli. I w sumie to czuję się trochę dziwnie, że mam różowy domek w Minecraft, ale to odda, widzowie. To odda, nie? I szkoda, że nie ma różowych skrzyń. Czy to tak zadziała? Czekajcie, zróbmy... Tak myślałem, że to nie zadziała, ale wolałem sprawdzić, się upewnić, nie? Więc no słuchajcie, mamy nasz różowy domek. Pamiętajcie, że to wy decydujecie, co zrobić w następnym odcinku.
Powiedzmy, że to jest taka nasza baza podstawowa, bo ja planuję zbudować większy dom albo większą bazę, ale czy tak będzie, jeszcze nie wiem. Dajcie znać, co robić w następnym odcinku, czy gdzieś idziemy, czy zdobywamy surowce, czy szukamy miejsca na domek. Wy decydujecie. I wasze pomysły są ważne. Ja coś od siebie, wiadomo, też dodam, bo to wiesz, jest. Więc ja byłem MWK, mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał i że będziecie czekać na drugi odcinek Minecraft 1.20. Więc trzymajcie się i żegnajcie. Pa.